Kurier wiózł jedzenie na jednym kole o 41 km na godzinę za szybko.
Ziomek holował auto pijanego ziomka na dachu.
Drift radiowozem na rondzie.
Ksiądz nie dojechał na kolendę, bo wylądował w rowie.
Poszukiwany i narąbany wpadł, bo pomylił paliwa na stacji.
Policjant z 2 promilami spowodował wypadek.
Dzień dobry, witamy Was po raz kolejny, Piraci Drogowi Studio. Na początek prosimy o łapkę w górę, bo dzięki temu nasze filmy fruwają jak najdalej. Iwona Tokarska.
Kacper Śnigórski, zostańcie z nami, zaczynamy.
Partnerem kanału jest sklep SFD. Zdrowa żywność bez cukru i wysokiej jakości suplementy. Kod rabatowy Piraci. Więcej informacji na www.sklepsfd.pl.
Partnerem programu jest TransCom International, dystrybutor alkosensorów wykorzystywanych przez policję w całej Polsce.
Zaczynamy oczywiście od nagrań z wideorejestratorów, które otrzymaliśmy od Was. Przenosimy się na S8, na ulicę Łabiszyńską w kierunku ulicy Wybrzeże Gdańskie, gdzie pan jechał lewym skrajnym pasem ruchu. No i pojawiło się BMW z prawej strony, które wjechało na ten lewy pas i zaczęło wyhamowywać naszego widza.
Nie, to taki tradycyjny, taki bandzior, bandyta drogowy po prostu w tym BMW.
Ostro pojechałeś, bandzior.
No bo to jest skrajnie niebezpieczne takie wyhamowywanie i od razu padną pytania, czemu ten nagrywający leciał lewym pasem. I on to zaczął tłumaczyć, że właśnie tamten jechał lewym skrajnym pasem ruchu, zapychając kierujących, którzy poruszali się pasem lewym, skrajnie mrygając światłami. Widząc to, postanowiłem nie zmieniać pasa ruchu, aby w momencie, jakbym zmieniał, nie doszło do zamierzenia z uwagi zderzenia raczej, z uwagi na znacznie większą prędkość pojazdu, który mrugał tam jak kierujący na dwójce. No, tak to wytłumaczył, ale zachowanie kierującego BMW fatalne.
A teraz wsiadamy na kłada i przenosimy się do Puław, gdzie to właśnie nasz widz twierdzi, że jechał kładem po mieście, gdy nagle wyprzedziło go BMW, które zaczęło go wyhamowywać i kierowca wysiadł, jakby próbował mnie zaatakować. To nagranie otrzymaliśmy od Szymona. Ja mam taką teorię, że to są koledzy, oni się znali i oni coś ze sobą mieli na pieńku.
No. Znaczy, koledzy to... <laughs> Ja bym powiedział tak, że oni się znają raczej. Tak wynika to, bo potem jak ten faktycznie jechał na tym kładzie, to się rozglądał. Tam wyglądało to nie jak taki...
Tak, tak brawurowo, bo to jest kamerka chyba taka GoPro z kasku.
No, na łeb.
Mhm.
No i faktycznie jakby już mieli kiedyś ze sobą na pieńku, jeden drugiego tam nasłał nagranie, które trafiło ostatecznie do nas. No to my teraz zmieniamy miejscowość i będziemy mieli dzwona. Dzwona na rondzie. Wczoraj jechałem i zajechał mi drogę. Policja sprawę skierowała na drogę sądową. No widać, że to takie rondo dosyć skomplikowane, ale jeden z kierujących tego za bardzo nie ogarnął, nie wiedział, na który pas ma wjechać, no i wjechał w widza naszego.
A teraz przenosimy się na obwodnicę Trójmiasta, gdzie to 6 stycznia w kierunku Gdyni kierowca srebrnej Skody podczas włączania się do ruchu z pasa do tego przeznaczonego przeskoczył od razu na lewy pas kompletnie bez upewniania się, czy pas jest w ogóle wolny, co przy prędkości adekwatnej do drogi ekspresowej doprowadziło do bardzo niebezpiecznej sytuacji. W załączniku przesłałam krótki film.
No i pozdrawiam, Justyna.
Tak, ale tutaj żona była dumna z męża, bo mąż ogarnął to, że wyratowaliśmy, żona mówi spokojnie, więc tutaj też brawa dla żony, że ona tak spokojnie podeszła do tego tematu.
Spokojnie, spokojnie. Kurwa, wyszliśmy, ty.
Tak, no ale wiesz, że tam nie było paniki, a co się dzieje, tylko ona do niego, wiesz, tranquilo.
Że brawo.
Tak, że elegancko.
A to musi być zadowolony mąż.
Ale tutaj Mirek, nie, Marek, Mirek, wszystko jedno.
To może panu jest wszystko jedno.
Ale pozdrawiamy cię bardzo serdecznie. Natomiast widział Marek, że kierujący w samochodzie TVP strasznie się śpieszył na nagranie.
No bardzo kiepsko się tam wepchnął pan kierowca albo też operator, który spieszył się na zdjęcia. Podejrzewam, że temat był naprawdę wysokiej, wielkiej wagi.
Tak, bardzo wielki, bo tam już po wysepce ostatecznie musiał śmigać, ale ostatecznie no wrył się, wbił się, zadowolony z się. A jak już jesteśmy przy się wrywaniu, no to dalej się będziemy wrywać. Znaczy nie my, tam ci ludzie.
Przenosimy się do Gdańska i to nagranie nadesłała moja imienniczka, którą serdecznie pozdrawiam. Kobieta jadąca autem Peugeot 407 wymusiła pierwszeństwo, no i trzeba było użyć klaksonu i hamulców, zdecydowanie.
A na następnym nagraniu jest pan, który bardzo się zirytował na Straż Miejską, która
Ale że on się podkręcił, o matko!
Wielka straż, kur... Za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty.
głównie w opisie się podkręciło. Tam w audio tam spokojnie było.
Ale moim zdaniem tam się aż takiego przewinienia nie wiem, nie wydarzyło się tam nic takiego dużego.
Według Tomka, ja ci powiem, co się wydarzyło, dobra?
No dobra.
Przekroczenie linii ciągłej grozi za to 5 punktów od 100 do 200 kary. Blokowanie przejazdu innym pojazdom grozi 2 punkty od 100 do 200 mandatu. Wjazd na ścieżkę rowerową grozi 2 punkty i 100 mandatu. Wymuszenie zatrzymania się innych pojazdów stwarzając zagrożenie w ruchu drogowym, wymuszając wjazd na pas ruchu grozi za to mandat 3 punkty karne, 100 do 200 zł mandatu. Albo 300 zł nawet mandatu. Tomek wyliczył wszystko.
Ale ten Tomasz to ewidentnie miał na pieńku ze Strażą Miejską.
Oj, tak.
I tu straż miejską wyjebał.
A teraz jedziemy sobie do Opola i mamy nagranie od Staszka, który to jadąc tunelem, gdzie obowiązuje ograniczenie do 50 km na godzinę, zauważył, że warto zwolnić, bo tam czatują policjanci. Ale dlaczego?
Tak, ale ja rozmawiałem ze Staskiem, naprawdę. I co najbardziej go zirytowało, to to, że nie ma tam żadnych pieszych, bo nie mogą tam wejść. Nie ma tam żadnych pasów, nie ma tam jakiegoś takiego niebezpieczeństwa, które by było wokół. I oczywiście można by pomyśleć, że gdyby wyłapywali tych, co tam na buspasie albo tym taksopasie jeżdżą, no to, że ich capią.
Tak, sobusie. Mhm.
Okej, no to jest jeszcze jakieś wytłumaczenie. Ale nie, bo widać, że oni tam stoją, bo to jest tunel.
I kogoś by chętnie capnęli.
Tak, a jest ograniczenie do 50. Więc tam każdy praktycznie przejeżdża według Staska szybciej. No więc to jest jakby taka akcja nie walki o bezpieczeństwo, tylko bardziej Podreperowanie budżetu.
A teraz będziemy chwalić pieszych, którzy potrafią bardzo rozsądnie przechodzić przez pasy, tak jak jeden młody człowiek na ulicach Aleksandrowa Łódzkiego. Widzimy, jak elegancko zatrzymał się przed przejściem dla pieszych, chociaż miał zielone światło, to chyba przeczuwał, że za chwilę ktoś przejedzie na czerwonym.
Kierujący Merolem. Leciał tam w ogóle, jakby nie zauważył tego czerwonego światła, a dzieciaczek miał zielone. Najpierw się elegancko rozejrzał, poszedł dalej. Widzicie, my też możemy pochwalić też czasami.
Brawa dla rodziców, bardzo ładnie wychowali.
Ale to lecimy dalej. Tym razem dostaliśmy nagranie od Mirka i na tym nagraniu widzimy, jak...
O Marka, znowu pomyliłeś.
Mirka? Marek, Mirek! Pozdrawiam jednego i drugiego. Ale o co chodziło? Jedzie sobie samochód elegancko, piesi przechodzą i nie wryli się nigdzie, tylko kultura.
Ale mieli pierwszeństwo przecież.
Mieli 100% pierwszeństwa, ja ich chwalę. Nie, że nie wryli.
To co tu, że się wryli?
Usuwamy słowo wryli. Nie weszli mimo tego, że mieli pełne pierwszeństwo, tylko wryli się, odblaski jeszcze założone, zobaczyli, że ten wyhamował, przeszli, wryli się. Brawo piesi. Ale ci kolejni piesi to się też elegancko zachowywali.
Mhm.
Natomiast kierujący MZ-ką to już tak mało elegancko się zachował, bo jak możemy przeczytać, jechałem koło Solarisa w Opolu, zatrzymałem się przed przejściem dla pieszych, kierowca MZK Opole bezczelnie mnie wymija i wyprzedza na pasach, pomimo że przechodzili ludzie. Nie do pomyślenia, że tacy ludzie są zawodowymi kierowcami, a to już wysłał do nas Wojtek.
Bezczelnie mnie wymijał, oj. Emocje sięgają zenitu. A kolejne nagranie otrzymaliśmy od Mirka. Przenosimy się...
Marka.
Mirka, tutaj potrafię czytać, rozszyfrowywać, a nie tak jak ty na strzał sobie tutaj coś wymyślać. Droga krajowa numer 72, powiat łódzki, miejscowość Prawęcice na wysokości budynków Ochotniczej Straży Pożarnej. No widzimy tutaj kierowcę Mercedesa, który ewidentnie bardzo mocno gdzieś się spieszył i wyprzedzał mimo linii podwójnej ciągłej i pasów, które też tam na jezdni były namalowane.
To teraz jedziemy do Gdańska, słuchajcie, i tym razem mamy nagranie od Dawida. W końcu. Dawida bardzo zirytowało to, że był dostawczak z prawej. Tam nie widać tego dokładnie, ale jak się przyjrzycie, to zobaczycie, że on się chciał wryć najpierw ze ścieżki rowerowej. I to już go wkurzyło i on mu nie dał się tam wryć za bardzo. Ten leciał po prostu przed siebie. W końcu go puścił. No i dalej ten z tym dostawczakiem tak sobie odbił na prawo i bus pasem jeszcze poleciał do końca. Dawida to wkurzyło. A jak was wkurzyło, to dajcie znać.
A jeśli wy macie jakieś nagranie, którym chcielibyście się podzielić z nami, to tutaj macie konkrety. Od razu poproszę jeszcze o łapeczkę w górę, o komentarz i o taką akcję podbijanie. A ty coś powiesz, czy nie?
Tak, a propos komentarzy, no to pod ostatnim odcinkiem też były bardzo fajne. Najpopularniejszy, ładna ta Iwona. Ciekawe do kogo to było.
Dziękuję bardzo za wszystkie komplementy, ale ja bardzo lubię takie komentarze. Dziękuję. Mimo materiałów filmowych podnoszących ciśnienie, wasza narracja i prowadzenie robi mi dzień.
Kocham was, a pani to już wiadomo i takich komentarzy jest dużo, ale jeden mi się podobał jeszcze, że same Szymony były na początku w filmach. <laughs> Haha, to teraz będą Mirki i Marki.
To słuchajcie, zaczynamy od naszego absolutnego top of the top tygodnia, bo się działy <laughs> niesamowite rzeczy. Zaczynamy od gościa, który ziomek holował swojego ziomka na dachu. Ale zacznijmy od tego, że jedzie sobie fura. Mam dużo nowych autek. I gościu wleciał do rowu. Zrób rów.
Nie obiecuj.
<laughs> Zrób rów.
Nie no, please, no chyba troszeczkę delikatnie przesadzasz.
<laughs> Dobra. Wleciał do rowu i dostaje wezwanie policja, że ma przyjechać na miejsce. No i ta policja, kurde, prosiłem naszego wydawcę, żeby mi kupił autko policyjne. I on nie sprawdził skali. I mi kupił autko policyjne.
Fiu, fiu, ale bydle.
Przyjechała ta policja i będzie gadać mi jeszcze tam. I wiesz,
Ty, my się tutaj zmieścimy zaraz do tego auta.
cicho opowiadam. I teraz tak, policja przyjeżdża, a tutaj nic nie ma. I oni się zastanawiają, jak do tego doszło, że tutaj nic nie ma. I potem sprawdzają monitoring i wszystko, to okazało się, że zanim przyjechała policja, to przyjechał ziomek tego, który był w rowie, wziął go i holował, a ten jeszcze do tego był narąbany.
Dla mnie to jest absolutny hit internetów i naprawdę wy też to odzwierciedlacie w naszych zasięgach, no bo miliony wyświetleń ma już właśnie ta twoja relacja, bardzo ciekawa i barwna. Natomiast bardzo podobają mi się komentarze, które zobaczyłam na YouTubie. Jacek skomentował: a co to u nas już? Z Fordem na smyczy nie wolno spacerować?
Ale którym Fordem napisał kolejny? No stary, tym Fordem, który był do góry kołami, <laughs> jakby, bo są dwa Fordy w teorii tam.
Można? Można. Brawa za kreatywność.
Najbardziej mi się podobają komentarze i nas nie zawiedliście. A w czym problem?
Kielecka Loża Szyderców tak to skomentowała. Mogli powiedzieć policji, że to tylko kulik. Zima w końcu pojawiła się w naszym kraju i nawet policjanci postanowili trochę pobawić się na lodzie. Tak przynajmniej wygląda to z naszej perspektywy.
Tak, mamy rondo w Słupsku, prawda?
Mhm.
I tam na tym rondzie faktycznie widać, jak jeden z policjantów, który prowadził radiowóz, nagle...
Wchodzi w kontrolowany poślizg.
Tak, i wiesz, zarzuciło go, ale szybko to skontrował, wrócił jakby, o, jakie on dźwięki wydaje.
Uważaj, bo porysowałeś!
Ups. Ale wrócił i pojechał dalej, prawda? I teraz tak, jeżeli to by było czarne BMW, dajmy na to, no to wtedy byśmy nie mieli wątpliwości, jak do tego doszło. Jako że to radiowóz, no to policjanci od razu wysłali komunikat do wszystkich, że to było nieumyślne, niekontrolowane, ale ostatecznie wykontrowane bardzo dobrze przez policjanta i tak to wyglądało właśnie przez funkcjonariuszy.
Że ślisko było.
Dodaliśmy materiał, który ma niesamowite zasięgi ostatecznie i też mnóstwo komentarzy.
I jak się domyślasz, najpopularniejszy komentarz to: nie dostosowali prędkości do warunków panujących na drodze.
No, natomiast na TikToku Digger napisał, czyli nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze, ale dodał jednocześnie, że za to jest 12 punktów i 2000 złotych mandatu.
Czarmandziej napisał: to nie był drift, a już na pewno nie była to policja.
Ale Gulgus już napisał też ludzie. I no, zgadzamy się, no też ludzie.
Poszklanie i nadriftowanie. A nie, to już nie czytam tego.
29-letnia kobieta zapaliła sobie papierosa podczas tankowania i sprawiła, że doszczętnie spłonął piękny Mercedes, którym razem z partnerem przyjechała na stację benzynową. A to wszystko wydarzyło się w miejscowości Oberhausen w Niemczech i to byli Polacy, którzy wracali z akwaparku i zajechali sobie na stację benzynową. Pan wyciągnął taki kanister, do którego wlewał benzynę, a wtedy znudzona pani postanowiła, że odpali sobie fajeczkę. No i tak odpaliła, że doszło do wybuchu, auto doszczętnie spłonęło, a ona razem z tym partnerem poparzeni pojechali do szpitala.
Also, Sie rauchen am die Tankstelle und jetzt Big Fire. Tak można podsumować ten materiał w obcym języku, gdyby ktoś nas za granicą oglądał. No i niech mi...
Nie wiem, czy miała blond włosy.
Tego też nie jestem pewien i nie był to piękny Mercedes, tylko jakiś bardzo stary. Natomiast Robert napisał tak na Facebooku.
Nie, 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 nie.
No i niech mi ktoś teraz powie, że palenie nie szkodzi. No szkodzi. Stary Mercedes spłonął.
Sebastian napisał na YouTubie. Kurde, jest tak ciemno, że nie widzę, gdzie jest wlew paliwa. Poczekaj, poświecę ci zapalniczką.
<laughs> No i poświeciła szlugiem. Za komuny wszyscy tankowali, a <laughs> z petem w gębie. No, coś w tym jest, no. W filmach amerykańskich też tak robili, no ale to dobrze, że tylko ten Mercedes spłonął.
Tomasz napisał, była dziewczynka z zapałkami, a teraz jest dziewczyna z papierosem.
Marcin napisał, a już myślałem, że widziałem wszystkie poziomy debilizmu. <laughs> Haha, nowy na kanale. Miesiąc temu policja się chwaliła, że ma nowe Cupry i to takie super wypasione, warte...
A ty też masz nowe autko.
Mam dużo nowych autek, warte prawie 400 tysięcy złotych i jechali sobie tą Cuprą nieoznakowaną, ale jechał też 49-letni taksiarz na aplikacyjny taki i to wyglądało tak, że... O, oni byli tak.
Przefrunął nad radiowozem.
<laughs> Tak, przefrunął, potem zrobił salto. Nie, ten zaczął zawracać, miał dwie pasażerki w środku. A ci z tej Cupry nieoznakowanej uderzyli w niego. I teraz bardzo ważny element. W 100% winny za to wszystko był ten kierowca taksówki 49-letni. Ostatecznie 5 osób trafiło do szpitala. Natomiast wy w komentarzach strasznie krzyczycie na tych policjantów, gdzie oni nie zawinili w tym przypadku.
Schumacher napisał na YouTubie. Spodziewałem się takiego filmu na dniach zaraz po prezentacji aut.
Tak, 400 tysięcy złotych, co ona miała felgi z platyny. Nie, to od razu tłumaczymy, że to nie dość, że turbo wypasiona wersja auta samego w sobie, to jeszcze policjanci podliczyli te całe sprzęty, co oni mają w środku, wideorejestratory, szmery, bajery, no i tak dalej.
Tol napisał na YouTubie. Miesiąc temu ludzie pisali, że szkoda samochodu, bo na pewno rozbiją. Minął miesiąc, samochodu już nie ma. Ale to nie z winy policjantów.
Chwilunia w terenie zabudowanym, auta skasowane, że aż 5 osób w szpitalu. I tutaj Wiktor pisze, przykładnie ukarać policjantów, obciążyć kupnem, tu z kapslokiem w ogóle pisał.
O matko!
Nowego auta i wdrożyć patrole piesze, nie umieją jeździć, niech chodzą, gdzie ograniczono.
Jezus, ale się tam drze i nawet dużo łapek w górę zgarnąłeś za ten komentarz. To ja przypominam, policjanci nie zawinili w tej sytuacji. Ten pan zawracał tak, jak nie powinien.
20-letni Ukrainiec w żółtym BMW uciekał przed policją i to jak uciekał?
No właśnie, szalenie niebezpiecznie tam już było, bo nawet jak popatrzymy na te nagrania z wideorejestratora, to widzimy, że tam było w pewnym momencie 211 km na godzinę.
A dlaczego on uciekał?
Uciekał i to jest najbardziej chore w tym wszystkim. Nie miał zakazów, słuchajcie. Był trzeźwy, uciekał dlatego, że nie miał prawa jazdy. Jak przejdziemy do komentarzy, to między innymi Juri napisał: bardzo głupie, był trzeźwy, więc dostałbym mandat za jazdę bez prawka i tyle. Znaczy, jeżeli w ogóle go nigdy nie miał, to tam może konsekwencje byłyby poważniejsze w tym przypadku, ale na pewno nie takie, jakie mu teraz grożą, bo za samą ucieczkę to ma do 5 lat pozbawienia wolności.
Żółte papiery w żółtym BMW, tak napisał myśliwy, ale Leoncio zwrócił uwagę, o, słyszę krok do przodu, już teraz możecie mówić oficjalnie, że to Ukrainiec, brawo wreszcie.
O ne, kolego, my zawsze jak wiemy, to nieważne jakiej narodowości, zawsze informujemy, a jak nie informujemy, to albo nie wiemy, albo po prostu Polak. 26-letni policjant spowodował poważny wypadek. Miał 2 promile alkoholu w swoim organizmie.
A konkretnie do tego wypadku doszło na DW 631 w miejscowości Słupno. Jak ustaliła policja, 26-letni kierowca Skody zjechał na przeciwległy pas, gdzie czołowo zderzył się z kierowcą Suzuki. I ten kierowca Suzuki został poważnie ranny. Pierwsze ustalenia miejskiego reportera na ten temat były takie, że ten kierowca Skody był nietrzeźwy. Po czym okazało się, że ten 26-latek miał 2 promile i do tego był to policjant.
Tak, i bardzo młody policjant, bo jak tam miejski się rozpisywał, on bardzo młody stażem od 7 miesięcy dopiero był na wszystkich możliwych szkoleniach, więc już policjanci oczywiście poinformowali, że tam będzie.
7 miesięcy. Mhm.
Został zawieszony i jak najszybciej wywalą go ze służby. Natomiast prokurator zawnioskował o 3-miesięczny areszt wobec niego i ten areszt został uznany, że faktycznie sąd się zgodził na ten areszt, więc na proces poczeka sobie w takiej klitce.
Kurier pędził z dostawą na jednym kole tak szybko, że przekroczył prędkość o 41 km na godzinę.
Tak, ale to jest hit, bo na tym jednym kole na takim monocyklu myślisz sobie, nie mam autka, które jest monocyklem, a ja mam, bo urwałem koło z innego autka.
Geniusz. Super geniusz.
Dominator normalnie.
Kacper!
I to polegało na tym, że policjanci policzyli mu te 41 km na godzinę za dużo, bo
Za dużo, czyli miał 61 w terenie zabudowanym we Wrocławiu konkretnie.
tak, ale chodzi o to, że na tym pojeździe powinien poruszać się z maksymalną prędkością 20 km na godzinę. Więc jak już go capnęli, to tutaj też, co ciekawe, policjanci od razu powiedzieli, że poczuwał się do winy, czyli się nie kłócił.
Mhm, nie tłumaczył swojego zachowania.
Wiesz co, jakbym tak stał przed tymi policjantami na tym jednym kole, też bym się nie kłócił, ale od razu
Ale słuchaj, 61 na jednym kole? Cóż za koordynacja ruchów.
szacun, szacun. Mandat w wysokości 1000 zł zgarnął. 24-latek nie tłumaczył swojego zachowania i nawet zapłacił od razu na miejscu, bo <laughs> ciepłe jedzenie miał, więc chciał jak najszybciej dowieźć.
Bo to bardzo droga dostawa była.
No, tak mogło być.
Poszukiwany chłop za przestępstwa smakołykowe. Pomylił na stacji paliwa, złe zatankował do swojego Forda. No i ostatecznie auto mu stanęło na tej A4. Policja przyjechała na miejsce dyskretnie i to kobieta...
Poczekaj, bo tam kobieta była. Bo kobieta próbowała ratować tę sytuację, bo jak ona zobaczyła, co ten chłop narobił, to wybiegła z tego samochodu, jeszcze piesiu to był taki śliczniutki z tyłu, sobie smacznie spał i ona w trosce, myślę, że o tego psa głównie, w mrozie, minus 8 stopni było, a ta pobiegła na MOP szukać pomocy, a w międzyczasie przyjechali takim wielkim samochodem policjanci.
No. No. Na mop. Tak. Wychodzą z tego auta, te kolosy, podchodzą tutaj do tego gościa i oni zobaczyli w środku śpiącego faceta, 46-latka i psa. No i co się wtedy okazało? Oni mówią do niego, dmuchaj pan. A mógł dmuchnąć do takiego alkosensora chociażby firmy TransCom International, która jest partnerem naszego programu. I wydmuchał ostatecznie promil alkoholu, który miał w swoim organizmie. Potem wracają...
I poczekaj, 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 poczekaj.
No.
No bo policjanci w sumie poprosili go najpierw o dokumenty, a kiedy go wylegitymowali, to się okazało, że chłop jest poszukiwany za te, jak to powiedziałeś, przestępstwa smakołykowe.
Tak, przestępstwa smakołykowe. W ogóle miał przechlapane. Ostatecznie ten chłop wpadł dlatego, że chyba przez to, że miał ten promil alkoholu w organizmie, to złe paliwo wlał do auta.
Ale to bardzo mi się podoba komentarz policyjny. Funkcjonariusze zabrali 46-latkę i czworonoga w bezpieczne miejsce, a 46-latek trafił do więzienia. Miał prawie 3 promile i wsiadł do rozklekotanego traktora. Zatrzymał go przypadkowy świadek.
Tak, i ostatecznie ten świadek wezwał policjantów, więc policjanci przyjechali na miejsce, a kto wie, może nawet dwoma radiowozami i ostatecznie przebadali tego gościa przy użyciu alkomatu.
Pan miał między 36 a 40 lat.
Tak, bo różnie tutaj w tym materiale piszą ci policjanci, ale jak go przebadali, to nie mieli żadnych wątpliwości, że ten pan miał 3 promile alkoholu w swoim organizmie. A ten ciągnik jego, no to sami popatrzcie na te zdjęcia, on się nie nadawał do niczego.
Do tego mężczyzna posiadał aktywny zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych.
Mhm.
Ciągnik, którym się poruszał, nie był zarejestrowany, nie posiadał obowiązkowego ubezpieczenia OC, nawet nie miał numeru WIN. I te same nieprawidłowości dotyczyły też przyczepy.
Wiesz co, ten...
Widzisz, to jest w ogóle przyczepa? Ja nie wiem, jak to można przyczepą nazwać.
Ja nie wiem w ogóle, jak można cokolwiek z tego ciągnika nazwać. Dziwnie to wygląda wszystko. Ty, on ma w ogóle kierownicę z Volkswagena Golfa <laughs> przełożoną. Nie, nie żartuję. Z takiego starego Golfa. Tam sobie, wiesz, wziął, wsadził, działała elegancko, a fotel nie wiem.
Brawa dla świadka, że zatrzymał tego niebezpiecznego kierowcę na drodze.
Zima zaskoczyła drogowców, kierowców, ale nie drifterów, bo oni na tę zimę byli bardzo dobrze przygotowani.
Tak faktycznie tak to wyglądało, bo tutaj przenosimy się teraz w okolice Zakopanego, ponieważ tam policjanci zauważyli dwie mocno poprzerabiane fury. Jedna z nich to było takie BMW, które jak zajrzeli do środka, to były samochody zrobione stricte pod drift, tak bardzo mocno poprzerabiane i zaczęli to kontrolować. I wyszło im tak, że były nadmiernie hałaśliwe, zmodyfikowany układ wydechowy, ingerencje w układ kierowniczy poprzez montaż kierownic nieposiadających homologacji, brak wymaganego sygnału dźwiękowego, ingerencje w układ hamulcowy poprzez przeróbki hamulca awaryjnego niezgodne z obowiązującymi przepisami.
Tak.
Się nazbierało im.
I przez to właśnie policjanci nie mieli wątpliwości, że trzeba tym kierowcom zatrzymać dowody rejestracyjne. Te samochody z drogi ostatecznie zgarnęła laweta.
Słuchajcie, ja w sumie muszę wrócić z lawetą i z tym czarnym BMW, bo teraz mamy kolejnego młodego chłopaka, 20-letniego, który od roku miał prawo jazdy i tak szalał i wkurzał wszystkich mieszkańców, bo jego auto to było WRC, Warcy Rycy Cesy.
Poczekaj. I ryczało w rykach.
Mhm, tak, i tak rycało.
I mieszkańcy mieli już tego dosyć. Donieśli na policję, a policjanci w końcu przyłapali tego dwudziestolatka.
Jak go złapali, no to zaczęli tam wszystko sprawdzać i się tak, po pierwsze ukarali go mandatem i dzięki temu wszystkiemu on już w ten rok przekroczył limit punktów karnych. Także już po prawku.
W związku z tym funkcjonariusze zatrzymali mu dokument prawa jazdy. Mężczyzna czeka na ponowne przystąpienie do egzaminu, a to jego piękne BMW, które okazuje się, że było niesprawne technicznie, zostało odholowane na lawecie właśnie.
No to teraz już laweta jedzie. No dobre.
Pracowity ten laweciarz dzisiaj.
Farciarz tysiąclecia. Gość jeździł 20 lat bez prawa jazdy, ostatecznie wpadł, bo przekroczył prędkość o 30 km na godzinę.
Bo on był z Great Britain i on nie zdawał sobie sprawy, że tutaj, wiesz, w Polsce trzeba mieć prawo jazdy.
Takie rzeczy. No ale ostatecznie przyjechał, jak go policjanci capnęli, to on się właśnie tak tłumaczył, że on 15...
Ale capnęli go, bo przekroczył prędkość o 30 km na godzinę.
Tak, ale wtedy sprawdzają w systemach i mówią, panie, panie, pan to miał prawko ostatni raz, jak panu tam, <laughs> jak pan na stojąco wchodził pod szafę. I młody był. Ale faktycznie wzięli i ostatecznie policjanci zaczęli go sprawdzać w systemach i pytali, z czego to się wszystko wzięło.
Poczekaj, on w rozmowie z mundurowymi przyznał, że kilkanaście lat temu miał wypadek, przez który stracił prawo jazdy.
Mhm.
Do Polski przyjechał aż z Wielkiej Brytanii, no i generalnie zaniedbał sobie swoje sprawy formalne.
Mhm.
A powiesz coś, czy będziesz się chichrał?
Opowiadaj dalej.
I ja dodam, że pan jechał BMW. Znowu.
No to tyle mogę dodać od siebie.
Policjanci z Łap złapali gościa, który miał prawo jazdy wydane przez starostę Łap, a takiego starosty Łap nie ma. Więc się złapali za głowy.
66-latek konkretnie jechał sobie Toyotą i policjanci postanowili zatrzymać go do kontroli. A wtedy ten 66-latek wyciąga prawo jazdy numer 1 belgijskie, które było, uwaga, przeterminowane. To on postanowił się podratować tym polskim prawem jazdy, które tak zostało przez policjantów z jednej strony, z drugiej strony pooglądane i oni tam w ogóle się bardzo mocno zastanowili, jak zobaczyli, że to prawo jazdy wydał starosta Łap.
Tak, ale wiesz, wielu policjantów mogłoby się od razu nie kapnąć, ale on akurat trafił na policjantów z komisariatu w Łapach, więc oni wiedzieli, że nie ma czegoś takiego jak starosta Łap.
W łapach!
No więc zaczęli tam dopytywać i wyszło, że to takie zrobione na łapu capu było to prawo jazdy, fałszywe, no i teraz ma troszkę przechlapane ten pan.
Łapu capu. Mhm. Grozi mu do 5 lat więzienia.
No to wyłapie wyrok.
Kobieta chciała uratować zziębniętego psa, a uratowała jenota, którego zabrała do swojego samochodu i zawiozła go na policję.
<laughs> A jenot to nie jest polskie zwierzę. Polskie zwierzę to jest...
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy.
Ale z Azji jest ten jenot i zaczęliśmy sprawdzać i to jest z rodziny psowatych i ostatecznie policjanci jak zobaczyli tego psa, to mówią, że jakiś krzywy ten pies.
No właśnie, bo kobieta miała bardzo dobre intencje, miała naprawdę wrażliwe serduszko i powiedziała, żeby policjanci coś zrobili z tym pieskiem, bo on taki biedny, zmarznięty, a oni no tak byli zaciekawieni, w zasadzie się zastanawiali, czego nie zawieźć do schroniska, ale coś im się ten pies zaczął nie podobać.
Tak.
Wezwali na miejsce weterynarza, a on powiedział, że to jest jenot. Po konsultacji z powiatowym lekarzem weterynarii jenot został wypuszczony do pobliskiego lasu, gdzie od razu ruszył w swoją stronę. To jest cytat ze strony policyjnej. Kobiecie dziękujemy za dobre intencje i chęć niesienia pomocy. W ciemności naprawdę nie trudno o pomyłkę.
Ksiądz jeździł po kolędzie, ale tak jeździł po tej kolędzie, że swoją bądź co bądź fajną Toyotą wleciał ostatecznie do rowu. I takie piękne zdjęcie się w internecie pojawiło.
Szykujcie parafianie grubsze koperty, bo to drogo będzie kosztowało.
<laughs> Ja się przyjrzałem, ten smartfon, z którego dzwoni, to też nie był taki, wiesz, parafialny.
Ale ty już policzyłeś, ja cię kręcę, jakie oko detektywistyczne i to bez lupy.
<laughs> Zazdroszczę. No, opowiadaj.
To zdjęcie otrzymaliśmy od Łódzkiego Oka, tak nazywa się konkretnie to konto. I jako ciekawostkę dodam, że prawdopodobnie jutro albo w sobotę będę widział się z księdzem i przekażę mu wydruk tego zdjęcia, bo właśnie jak twierdzi autor tej fotografii, to zdjęcie roku na początku nowego roku ma już w swojej kolekcji.
Można powiedzieć, że zdjęcie złote, a skromne. Słuchajcie, ważna rzecz. Jeżeli dotrwaliście do samego końca, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, które nowe autko wam się najbardziej podobało. Ja chyba wiem, kto wygra.
A ja poproszę o kciuki w górę i o podbijanie tego materiału. Dzięki za dziś i do zobaczenia!